Felicja Feigla Mindla Danielak. Urodziła się 27 lutego 1919 roku w Warszawie. Od 1936 roku członek Komunistycznego Związku Młodzieży Polskiej. Idzie wówczas na studia na Wydział Prawa Uniwersytetu Warszawskiego. Naukę przerywa wojna, upadek Polski, represje wobec Żydów, getto warszawskie. Ucieka z niego. Związuje się z komunistycznym podziemiem. Jest członkiem Gwardii Ludowej od 1 sierpnia 1942 roku, Armii Ludowej do 31 lipca 1944 roku kieruje biurem Komendy Sztabu Głównego Armii Ludowej. Od 1 sierpnia 1944 roku do 31 marca 1949 kieruje biurem kadr Komendy Głównej Milicji Obywatelskiej, ale już jako Helena Wolińska. 1 kwietnia 1949 roku przechodzi do wojska. Jest niezwykle ważną postacią. Pracuje w Naczelnej Prokuraturze Wojskowej. Jest sekretarzem podstawowej organizacji partyjnej i jest zaangażowana w zwalczanie polskiego podziemia niepodległościowego. Uczestniczy w najważniejszych śledztwach przeciwko aresztowanym i represjonowanym żołnierzom antykomunistycznego podziemia. To jej podpisy są na dokumentach w aktach sprawy Władysława Bartoszewskiego, który działał w Żegocie, organizacji stworzonej przez polskie podziemie niepodległościowe, której celem było ratowanie Żydów. Ale ten najważniejszy podpis złożyła na dokumentach należących do generała Augusta Emila Fieldorfa Nila.
W tym czasie jest jedną z najważniejszych postaci Naczelnej Prokuratury Wojskowej. Chociaż jest bardzo młodą kobietą. W wieku 30 lat zostaje pułkownikiem. Jakże ważną była postacią, jakże wpływową postacią była, pokazują właśnie jej awanse. Helena Wolińska była komunistycznym zbrodniarzem, uczestniczącym w zwalczaniu polskiego podziemia niepodległościowego, uczestniczącym w tych strasznych powojennych czasach, w niszczeniu marzeń Polaków o wolnej i niepodległej Polsce. Władzom polskim nigdy nie udało się osądzić Heleny Wolińskiej. Skrywała się w Oksfordzie, w Wielkiej Brytanii, gdzie wspólnie ze swoim mężem przebywała. Skrywała się za rzekomym antysemityzmem polskim. Władze angielskie nie wydały jej Polakom, chociaż doskonale wiedzieli, że była zbrodniarzem komunistycznym. Film Ida jest zwykłym kłamstwem. Pokazuje Wolińską w inny sposób, w zakłamany sposób. Pokazuje Wolińską jako ofiarę, kiedy w rzeczywistości była katem.